Panie prezesie, za nami Mistrzostwa Europy w zapasach. Jak można ocenić ten występ?
Zawody się rozpoczęły dla nas bardzo dobrze. Pierwszy dzień srebrny medal w zapasach w stylu wolnym po 3 latach, więc tak mówimy bardzo tutaj pozytywnie. Drugi dzień złoty medal Roxany Zasiny w kategorii 51. Później następny medal Moniki Michalik, więc tutaj na pewno zapasy kobiet bardzo pozytywnie. No niestety zawody zakończyły się dla nas w stylu klasycznym no, dużą porażką. Nie ukrywam, że tutaj liczyłem na medal, przynajmniej jeden. No niestety skończyło się, jak się skończyło.
Jakie wnioski na przyszłość przed Mistrzostwami Świata, które odbędą się na Węgrzech we wrześniu?
No na pewno teraz nas czeka ocena, na pewno nas czeka bardzo dużo pracy. No szczególnie no szkoda, bo przegrywaliśmy przede wszystkim w stylu klasycznym. Oprócz Damiana Janikowskiego pozostali zawodnicy przegrywali z średnimi zawodnikami, szczególnie tutaj Kamil Błoński zawiódł, Dawid Ersetic, tak. To są zawodnicy, którzy powinni te walki powygrywać.